Dzień dobry, witam Was i zapraszam na czytanie na marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Myślę, że będą one bardzo niekonsekwentne <laughs> i nieprzewidywalne. Tak się czuję, że do końca nie wiem, jak chcę je robić. Mam pewien ogólny zarys, ale on się może zmieniać w trakcie. Więc nie zdziwcie, nie zdziwcie się, że jeden znak będzie miał jedno czytanie, a inny znak zupełnie inne. Chociaż może też wyjść, że będą podobne. Tak jak zawsze proszę Was, żebyście brali tylko to, co rezonuje z tych czytań, a resztę zostawili. Traktujcie je proszę jak przyjacielskie wskazówki. Coś, co ma Wam pomóc w życiu, a nie coś, co się musi zrealizować. Bo to nie jest wyrocznia, to są tylko właśnie takie pomoce, tak? Jak działać z energią, z których można korzystać lub nie. Yy, ale pięknie się pali. <laughs> I zapatrzyłam się w ogień. <laughs> Oczywiście popatrzcie sobie nie tylko na swój znak słoneczny, ale też przynajmniej na ascendent, a warto też wiedzieć, gdzie się ma planety osobiste i sprawdzić też te znaki. Mówi się, że dla kobiet ważny jest księżyc. A ja myślę, że to zależy po prostu, ile tych znaków jest w którym znaku. Jak ma na przykład ktoś trzy planety w Strzelcu, to warto to zobaczyć, tak? Bądźcie paniami i panami swojego życia i sprawdźcie, żeby ono było jak najlepsze po prostu. Zawsze Wam tego życzę. I teraz też Wam tego życzę. Intencją tych czytań zawsze jest najwyższe dobro. I w tej intencji też teraz smużę. Piękne Palo Santo. Tak. Mam nadzieję, że wiosna będzie dla wszystkich dobra. Yy, dziękuję Wam za obecność. Dziękuję Wam za listy, komentarze. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze ktoś nie subskrybuje. Też jak zostawicie lajka pod filmem, to on jest lepiej widoczny na YouTubie i to bardzo pomaga kanałowi, więc jeżeli macie ochotę tak mnie wesprzeć, to super. Można mnie też wspierać na Patronite. Tam znajdziecie poszerzone wersje czytań oraz czytanie pogłębione, czy też odwrotnie, pogłębione wersje czytań oraz czytanie poszerzone. Jest kilka opcji. <laughs> Okej.
Zabieram się do roboty. Pierwsze będą oczywiście ryby, którym przy okazji życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla ryb słonecznych. Uuu, ale dym. <laughs> Okej. Do zobaczenia w czytaniach dla waszego znaku. Pa, pa. Pa, pa. Dzień dobry. To jest czytanie na marzec dla znaku Waga. O tym, że patrzymy nie tylko na swój znak słoneczny, to już chyba mówiłam setki razy, więc nie będę się teraz nad tym już rozwodzić. Przejdźmy do rzeczy, bo czas nas goni. Albo i my czas. Dla wagi na marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, na to, co z niego zostało. E, najbliższe parę tygodni. E, jaka będzie energia tego czasu dla Was? Czego będzie mniej, co odchodzi? Czego będzie więcej, co przychodzi? Jakie jest centralne zadanie, wyzwanie, okazja na ten moment, na ten czas? Czym się najlepiej zająć? Co robić? Jak się zachowywać? Co będzie pomagać? I czego nie robić? Czego się wystrzegać? I za czym nie iść? Dwie karty, ok. Cesarzowa na spodzie talii. Patrzymy. Energia tego czasu dla Was to gwiazda. Pięknie. Pięknie, bo gwiazda to nie tylko zwyczajowo, jak się mówi, nadzieja, ale też taka cudowna energia, kiedy rozpoznajemy, co my właściwie mamy robić ze sobą w tym życiu. Przyjmujemy to i zaczynamy to robić. I robimy to tak, że to płynie. Zauważcie, że tutaj płynie energia, tak? Płynie i na ziemię, i na wodę, czyli i na tą płaszczyznę materialną, i na płaszczyznę samego życia, płaszczyznę duchową, twórczą. E, więc tu się z Was wylewa coś pięknego dla świata i świat tego chce, i świat tego oczekuje, i świat cieszy się z Wami, że możecie to robić. Więc piękna, piękna energia. Oczywiście i ona może być wypaczana na różne sposoby, ale na razie załóżmy taką najpiękniejszą interpretację tej karty, czyli wtedy, kiedy jestem zestrojona, zestrojony z kosmosem, ze wszechświatem i gram w jego orkiestrze. Co odchodzi i czego będzie mniej? Wieża. Popatrzcie, jak ładnie to się układa. szesnaście, siedemnaście. Zobaczymy, co będzie następną kartą. Mniej niespodziewanej i gwałtownej energii rozpadu wszelkiego rodzaju, destrukcji, pękania, walenia się. Mniej niespodzianek być może po prostu, ale mniej też takiego chyba trudnego, czy też... I tutaj mam ochotę powiedzieć wyzywającego, ale zaraz mi ktoś poprawi, że tak się nie mówi w komentarzach. <laughs> Więc mniej takiego e, wymagającego elementu reagowania na zaskoczenia, których oczywiście się nie spodziewamy. I oczywiście, że wieża jest, jest, jest tak naprawdę konstrukcją przez destrukcję. Znaczy ta destrukcja pozwala na odbudowanie, tak? Pozwala na poszerzenie swojego pola. Nie bez przyczyny ta karta jest związana z Marsem, który jest o ekspansji cały, tak? Ale też, co za tym idzie, o destrukcji często, tak? Bo ekspansji często towarzyszy destrukcja. Więc jest mniej takiej potrzeby wyzwalania się z czegoś za ciasnego, mniej jest niespodziewanych ciosów, mniej jest konieczności natychmiastowego dostosowywania się do zmieniającej się sytuacji, więc myślę, że sytuacja się uspokaja u Was. Czego jest więcej? Co przychodzi? I tu mamy dziewięć buław i to jest... Ach, to jest siła w obliczu zagrożenia, w obliczu konieczności. Ym, mamy tutaj piękne takie cienie, tak? I teraz pytanie, w którą stronę to czytamy? Czy czytamy to od tej wyprostowanej postaci do tej zgiętej, która już nie może, czy wręcz przeciwnie? A może należy czytać to w obie strony? I ja chyba tak robię, że to jest takie ciągłe aktualizowanie się w działaniu, tak? Takie ciągłe upadłeś, powstań, tak? Upadłaś, dźwignij się. E, więc i dźwigacie się, ale z tą taką, wydaje mi się, świadomością tego, że przyjdzie i czas przygięcia. I że jak ktoś jest mądry, jak trzcina na wietrze, to się ugnie. Jak Paul Muad'Dib w Dune. <laughs> Kto nie czytał, niech przeczyta, bo to fantastyczna książka. Niedługo wchodzi ekranizacja e, mojego, jednego z moich ulubionych reżyserów, Villeneuve.
Zrobił świetne, świetny film o spotkaniu z obcymi, Arrival. Bardzo jestem ciekawa, jak tą Dune przedstawi. Co prawda nie przepadam za, za, za głównym, za aktorem grającym głównego bohatera, ale może się przekonam do niego. Timothée Chalamet chyba się nazywa. W każdym razie tak, siła czasami też polega na tym, że jesteśmy właśnie elastyczni, tak? Być może ta siła ma płynąć z tego, z tej świadomości, że mogę się ugiąć, że mogę, że mogę nie dać rady. Ale strasznie dzisiaj odjeżdżam w tym, co mówię, <laughs> mam wrażenie. Po prostu to jest sprostanie jakimś trudnym wyzwaniom, to jest stanie na stanowisku i nieuginanie się, tak właśnie, takie by, bycie niezłomną, niezłomnym akurat w tym momencie. Tej siły będzie, będzie potrzeba, ale ta siła może być realizowana w bardzo piękny sposób, tak? To, to dziewięć buław, to oko ognia w tej, w tej misji, w tej pasji, która tutaj się pojawia jako, jako gwiazda, tak? Tym czymś bardzo pięknym, do czego zostaliśmy powołani. Zostałyśmy powołane. No dobra, to co jest tym takim głównym tematem? I tu mamy wisielca. Wisielec akurat w tej talii jest niezwykle oświeconą postacią, jak widzicie. Jest w tym czytaniu coś o odwracalności czasu, czy też o tym, że czas biegnie po, po spirali, a może i zawraca czasami. Bo jak patrzę sobie, czego dotyczy, czego dotyczy oświecenie tego wisielca? Ono dotyczy tego, że jak na górze, tak na dole. Że to, co widzę i to, czego doświadczam, ma swoje głębokie korzenie w tym, czego nie widzę i w tym, czego nie doświadczam jeszcze albo już. Zobaczenie tego jest tutaj istotne. Oczywiście może być tak, że bardzo prozaicznie potrzebujecie odsunąć się od zgiełku świata. Że mm, trzeba coś poświęcić bardzo często przy wisielcu, że trzeba coś zobaczyć innymi oczami, że trzeba coś zobaczyć z innej perspektywy. Natomiast ta perspektywa, tu, tu jest, tu jest dla mnie przynajmniej bardzo ważna możliwość oświecenia, możliwość zobaczenia czegoś, co do tej pory nie było widziane, ale też warto pamiętać o tym, że wisielec jest w połowie wielkich arkan i to jest ważne. To jest ważne w tym kontekście czasowym, o którym już mówiłam. Że to jest pewnego rodzaju zatrzymanie w połowie drogi, tak? Że tak jakby ktoś przestawiał klepsydrę, wyobraźcie sobie. I czas zaczyna jakby biegnąć w drugą stronę. No niby biegnie w tą samą, ale materialnie jest to zamienienie właśnie góry z dołem. Taki półmetek. Być może potrzebujecie jakiegoś podsumowania dotychczasowych działań.
Na ile, na ile jest to zgodne z moim powołaniem, tak? Bo, bo ta gwiazda jest tutaj ważna, ona tak świeci na to czytanie. Cokolwiek robię, od czegokolwiek się powstrzymuję. Ważne, żeby to zaktualizować sobie w świetle tej gwiazdy, w świetle tego, tego co jest moim, moim powołaniem, moim celem, tak? Co nam będzie pomagać, co będzie przeszkadzać, albo co robić, czego nie robić. Co robić, tutaj mamy króla kielichów, a czego nie robić, mamy dwie karty. I mamy cesarza, tu od razu wchodzi współczucie. Aha, i mamy rydwan. Strzegałabym się sukcesu za wszelką cenę. Absolutnie nie, nie szłabym na udry i na, i na zwycięstwo, i na pokonanie przeciwnika, zwłaszcza z tymi dziewięcioma buławami. To jest trochę niebezpieczna energia. Generalnie to czytanie mówi, działaj wtedy, kiedy naprawdę masz działać. Nawet nie musisz, tylko wtedy, kiedy naprawdę warto zadziałać i wtedy, kiedy na pewno tym nikogo nie skrzywdzisz, a zwłaszcza siebie, i kiedy na pewno nie zdradzasz swoich właśnie jakichś ideałów, tak? Bo te dwie postaci, cesarz i rydwan, to są, są bardzo męskie postaci, jak widzicie. I bardzo trudno je powstrzymać, kiedy chcą coś zrobić. Są bardzo wojownicze, tak? To, to, to połączenie tutaj jest bardzo takie, że ja tu rządzę i ja zrobię porządek po swojemu, tak? Ten rydwan o tym, o tym mówi. Ja robię porządek po mojemu. Przy czym <laughs> woźnicy wydaje się, że cokolwiek tu kontroluje, a niekoniecznie tak jest. Natomiast może być bardzo z siebie zadowolony i bardzo zapatrzony w siebie i w swoją, w swoją moc, tak? Wystrzegajcie się takiej postawy w tym miesiącu. Żeby nie sprzeniewierzyć tego światła gwiazdy w imię jakichś własnych partykularnych interesów, potrzeby władzy, dominacji, imienia ostatniego słowa. Więcej współczucia, więcej słuchania, więcej wglądu we własne emocje, ale wgląd we własne emocje to też wgląd w emocje innych tak naprawdę, tak? Jak rozumiemy siebie, to rozumiemy i wroga, i przyjaciela. Eee, więcej takiej ciepłej, ciepłej aury eee, i wokół, i wokół siebie roztoczcie więcej. To jest inna męskość, tak? Zauważcie. To jest inna męskość, to jest inny, inny rodzaj odpowiedzialności niż ta odpowiedzialność cesarza. Inny rodzaj władzy niż władza Woźnicy Rydwanu to jest połączenie z głębokim oceanem, które jest tutaj symbolizowane <laughs> przez to, że macka oplata mu nogę. Czyli on ma połączenie z czymś, co pływa bardzo głęboko, co jest, co jest niepoznane, co jest często niepokazywane, tak? On wie. On to rozumie, on to czuje. Jednocześnie to go nie przytłacza i to nie każe mu robić rzeczy, tak? Więc z taką um, czułością do siebie i świata większą, z, właśnie z wyrozumiałością też, nie? A nie hura, y, huzia na juzia, naprawiamy świat po mojemu. E, tutaj trzeba słuchać głosów, e, głosów z głębokiego oceanu, żeby to dobrze wyszło. Generalnie e, bardzo mocne czytanie. E, dość takie, dość niezrównoważone, bo tu jest bardzo dużo ognia w tym. I było, i jest, i będzie dużo ognia i ten ogień trzeba tutaj moim zdaniem tonować właśnie tym powstrzymaniem się, przyjrzeniem się, popatrzeniem też, jaką ja mam perspektywę i jak mogę ją zmienić, w którym miejscu jestem, co chcę dalej zrobić z moim czasem i właśnie popatrzeć na to wszystko z takim ciepłem i współczuciem, tak? Bo w dziewięciu buławach można zrobić bardzo, bardzo dużo i, i, i to od nas zależy, jaki to będzie miało smak i kolor, tak? Jak to zabarwimy właśnie, czy taką nieprzejednaną mocą, która robi rzeczy wbrew, bo to jest robienie wbrew, to jest procedowanie swojej woli, nieważne co kto mówi, co się dzieje. Czy jesteśmy współczującym, rozumiejącym królem kielichów, który rozumie każde serce, w tym swoje. Ok? Tak to dla Was widzę na ten miesiąc. Życzę Wam, żeby był bardzo piękny, udany i żebyście byli zdrowe, zdrowi. Wszystkiego dobrego. Widzimy się.